Moje tchnienie zamarło. To nie był słodki, pełen oczekiwania westchnienie siostry podekscytowanej ślubem. Nie, to był zimny, ostry cios w żebra, zadany z nonszalancką precyzją, którą moja matka, Paulina Jabłońska, doskonaliła przez 3 dekady mojego życia. Zosiu, po prostu nie ma miejsca dla wszystkich na ślubie, powiedziała, jej głos lekki, jakby unosił się w powietrzu, jakby rozmawiała o pogodzie, a nie o metodycznym wykluczaniu mnie z kluczowego rodzinnego wspomnienia. Zabawne, jak wszyscy było tak elastycznym terminem. Rozciągało się, by objęć Tanię, manikiurzystkę mojej siostry Clary, kobietę, która kiedyś obrzuciła mnie pogardliwym spojrzeniem, gdy wybrałam klasyczny francuski manicurę zamiast błyszczących szponów, które preferowała. Obejmowało też Beatę, byłą współlokatorkę Clary z krótkiej, katastrofalnej przygody z uczelnią oraz jej obecnego chłopaka, niejakiego Czarka, którego cała osobowość zdawała się sprowadzać do kolekcji koszulek z nadrukami i zamiłowania do rzemieślniczego piwa. I w szczegółach, które brzmiały jak puenta żartu, którego nie uważałam za śmieszny, na liście gości znalazło się miejsce dla Winstona, naszego rodzinnego Golden Retrievera. Później zobaczyłam niewyraźne zdjęcie przedślubne, na którym miał na sobie szyty na miarę garnitur dla psa, który pewnie kosztował małą fortunę. Ale ja, Zofia Jabłońska, 30-letnia starsza siostra, ta, która poręczyła za pierwszy kredyt samochodowy Clary, bo jej zdolność kredytowa była do niczego, ta, która spędziła cały weekend pomagając tacie składać labiryntyczną półkę z Ikea, ta, która zawsze pamiętała o urodzinach mamy, urodzinach Clary, ich półurodzinach, ich ulubionych kolorach. Najwyraźniej byłam niewygodnym dodatkiem, pozycją do wykreślenia z budżetu rodzinnych uczuć. Nie pasowałam do ich starannie wyselekcjonowanej listy gości. Och, to wszystko, co zdołałam wydusić przez gulę formującą się w gardle. Szok chwilowo odebrał mi głos, pozostawiając pustkę tam, gdzie powinien być protest. Ale nie martw się, kochanie, zaćwierkała mama. Jej wymuszona wesołość drażniła moje nerwy jak paznokcie na tablicy. To był ten sam ton, którym mówiła, że sukienka, którą lubię, nie jest dla mnie korzystna, albo że mój wybór kariery jest bezpieczny, ale nie ekscytujący. Będziemy transmitować całe wydarzenie na żywo. Wynajęliśmy profesjonalną firmę. Możesz to oglądać online, jakbyś była tam z nami. Tam, ale nie do końca, jak fanka oglądająca koncert z najdalszych miejsc na stadionie, jak duch nawiedzający krawędzie rodzinnej celebracji. Oferowano mi miejsce w pierwszym rzędzie do mojego własnego wykluczenia. Zrobiłam więc, co sugerowali. Przełknęłam ból, znajome ukłucie bycia zepchniętą na boczny tor.
Wmawiałam sobie, że to nieważne, że to dzień Clary, jej wielka inscenizacja. Kim byłam, by domagać się głównej roli, skoro zawsze obsadzano mnie jako cichą pomoc sceniczną? Oglądałam i czekałam, bo mała, zimna część mnie ta, która przez lata była cichym świadkiem starannie budowanych fasad i tlących się uraz, podejrzewała, że ten idealnie zaplanowany dzień to domek z kart. I czułam, że nadciąga silny wiatr. Mam na imię Zofia Jabłońska, mam 30 lat, mieszkam w spokojnej dzielnicy w Krakowie i przez większą część życia czułam się jak karteczka samoprzylepna w rodzinie, która woli ręcznie pisane kaligrafie. Podczas gdy moja młodsza siostra Klara tańczyła przez życie na promieniu pochwał i rodzicielskiego finansowania, ja byłam tą rozsądną, solidnym fundamentem, którego nikt nie zauważał, dopóki nie potrzebował na czymś stanąć. Cicha Zosia, odpowiedzialna Zosia, bądźmy szczerzy, w ich oczach byłam nudną Zosią. Ta dynamika nie była nowa. Była wpleciona w samą tkaninę naszego dzieciństwa. Pamiętam moje 10. urodziny, chciałam prostej imprezy piżamowej z trzema najbliższymi przyjaciółkami. Klara, wtedy sześcioletnia, urządziła monumentalną histerię, bo chciała imprezy w stylu kucyków, mimo że jej urodziny były za pół roku. Moja impreza została odwołana, zastąpiona napiętą rodzinną kolacją, na której dostałam praktyczny prezent, obligację oszczędnościową, podczas gdy Klarze obiecano przejażdżkę na kucyku, żeby czuła się włączona. Wcześnie nauczyłam się, że moje pragnienia są negocjowalne, a Clary niepodlegającymi dyskusji żądaniami. Kiedy wygrałam ogólnokrajowy konkurs naukowy w liceum, nad projektem, w który włożyłam setki godzin, rodzice powiedzieli: to miłe, kochanie, zanim ich uwaga natychmiast skierowała się na Klarę, która właśnie została obsadzona jako trzecie drzewo z lewej w szkolnym przedstawieniu. Jej rola wymagała ogromnego, ręcznie robionego kostiumu z filku i kartonu, który pochłonął czas i energię mamy na tygodnie. Moje trofeum kurzyło się na półce w moim pokoju, a zdjęcia Clary w kostiumie drzewa oprawiono i postawiono na kominku. Stabilność stała się moją definiującą, a zarazem najbardziej niedocenianą cechą. Skończyłam zarządzanie projektami, dziedzinę, która odpowiadała mojej miłości do porządku i przewidywalności. Dostałam dobrą pracę, zbudowałam solidną zdolność kredytową i zaczęłam sumiennie oszczędzać. Klara tymczasem przeskakiwała z jednej pasji do drugiej, biznes jubilerski, który zakończył się pudłem niesprzedanych koralików, nieudana próba zostania instruktorką jogi, krótka kariera jako blogerka lifestyle'owa. Każde przedsięwzięcie było finansowane hojną inwestycją od mamy i taty. Ja nigdy nie prosiłam o grosz po studiach i w pokrętny sposób moja niezależność czyniła mnie niewidzialną.
Nie musieli się o mnie martwić, więc po prostu tego nie robili. Kiedy więc nadeszło ostateczne upokorzenie, nie było to szokującą zdradą, było logicznym zwieńczeniem życia spędzonego na byciu traktowaną jako coś oczywistego. Oficjalna wiadomość nie przyszła w kaligrafowanym zaproszeniu pocztą, dowiedziałam się o zaręczynach mojej siostry jak zwykły przechodzień, przewijając Facebooka. Klara zmieniła status związku na zaręczona z Łukaszem Dąbrowskim. Ogłoszenie było opatrzone tuzinem profesjonalnych zdjęć, na których hasali na plaży o zachodzie słońca, wyglądając na oszałamiająco szczęśliwych i niemożliwie idealnych. Łukasz był przystojny, pochodził ze starej, zamożnej rodziny i wydawał się zupełnie nieświadomy złożonej sieci dysfunkcji, w którą się wpakował. Był idealny dla Clary. Kilka dni później zadzwoniła mama. Zosiu, kochanie, czy to nie cudowne wieści o Klarze i Łukaszu? Jesteśmy w siódmym niebie, absolutnie zachwyceni. To świetne, mamo, cieszę się ich szczęściem, powiedziałam, mój głos bardziej bezbarwny, niż zamierzałam. A co do ślubu, zaczęła i słyszałam zmianę w jej tonie, ostrożne dobieranie słów. Musieliśmy podjąć bardzo, bardzo trudne decyzje. Rodzina Łukasza jest dość liczna, a miejsce ma ścisłe ograniczenia pojemności. Celujemy w bardzo starannie wyselekcjonowaną listę gości, bardzo kameralną. Wyselekcjonowaną, powtórzyłam. Słowo zawisło między nami, zimne i ostre. Wyobraziłam sobie mamę z czerwonym długopisem, skreślającą moje imię z listy zdecydowanym ruchem nadgarstka. Nie pasuje do kolekcji, kłóci się z innymi elementami. Tak, kochanie, chodzi o estetykę, rozumiesz. To nie jest nic osobistego. Ale to bardzo osobiste. To kulminacja każdego zignorowanego osiągnięcia, każdej odrzuconej opinii, każdego razu, gdy kazano mi być tą większą. Ale niczego nie przegapisz. Organizujemy fantastyczną transmisję na żywo, profesjonalną usługę. Będzie, jakbyś była w pierwszym rzędzie. Jakby, ale nie. Tania imitacja. Oficjalne zaproszenie przyszło tydzień później, nie w grubej, kremowej kopercie, ale w zimnym, automatycznym e-mailu od firmy Wieczna Miłość. Temat brzmiał: dostęp do transmisji na żywo ślubu Clary i Łukasza. W środku był sterylny bejne z ich imionami, linkiem do Zoom i hasłem będącym zlepkiem liter i cyfr. To mniej przypominało zaproszenie, a bardziej paragon za transakcję, której nigdy nie chciałam dokonać. Moje media społecznościowe stały się polem minowym treści ślubnych. Zdjęcia z wieczoru panieńskiego, wystawna impreza z szampanem w klubie, na który nigdy nie byłoby mnie stać. Roztrzęsione filmiki z imprezy kawalerskiej w Sopocie, błysk cekinów, koktajli i pasujących szarf drużyna panny młodej.
Widziałam zdjęcia ludzi, których ledwo znałam, dalekich kuzynów, starych sąsiadów, wszystkich uśmiechniętych, wszystkich włączonych. Ostatnią kroplą było zdjęcie Winstona w jego małym garniturze. Nawet pies był uznany za niezbędny personel. Każdy post był nowym przekręceniem noża. Starałam się stłumić ból. Wmawiałam sobie, że jestem zajęta, że i tak nie lubię dużych wesel, że oszczędzam na prezencie i sukience. Ale późno w nocy, w ciszy mojego mieszkania, kłamstwa rozpadały się, pozostawiając surowy, niezaprzeczalny ból bycia celowo pominiętą przez ludzi, którzy powinni mnie kochać najbardziej. Pewnego popołudnia wpadłam na panią Henrykowską, naszą starą sąsiadkę, w sklepie spożywczym. Jej twarz rozjaśniła się. Zosiu, mój Boże, wyglądasz wspaniale. Tak się ucieszyłam, słysząc o ślubie Clary. Taki przystojny młodzieniec. Założę się, że twoja mama szaleje z ekscytacji. Co założysz na ten wielki dzień? Pytanie zaskoczyło mnie. Moja twarz zapłonęła. Och, to będzie bardzo kameralna ceremonia, wybąkałam, powtarzając słowa mamy. Właściwie będę oglądać z domu. Robią transmisję na żywo dla tych, którzy nie mogli przyjechać. Uśmiech pani Henrykowskiej zbladł, zastąpiony spojrzeniem litości, które było niemal gorsze niż samo wykluczenie. Och, no cóż, to bardzo nowoczesne, poklepała mnie niezręcznie po ramieniu, zanim pospiesznie ruszyła w stronę alejki z nabiałem. Porzuciłam wózek i uciekłam ze sklepu, z palącym wstydem na policzkach. Dzień ślubu nadszedł, duszna sobota w czerwcu, która wydawała się przytłaczająca i ciężka. Powietrze było gęste od wilgoci i mojego własnego żalu. Postanowiłam, że jeśli mam oglądać tę katastrofę, zrobię to z klasą. Poszłam do ekskluzywnego sklepu z winami i kupiłam butelkę drogiego, wytrawnego Sauvignon Blanc, którą oszczędzałam na specjalną okazję. To, uznałam ponuro, była specjalna okazja innego rodzaju. Zalogowałam się na link Zoom 10 minut wcześniej. Mój ekran wypełnił statyczny obraz ołtarza, tonącego w morzu białych róż i gipsówki. Profesjonalnie zaprojektowany banner na dole ekranu głosił Dzień Miłości w romantycznym, zawijasowatym foncie. W rogu ekranu znajdowało się małe okno czatu, już wypełnione banalnie wesołymi wiadomościami od innych cyfrowych wyrzutków. Tak się cieszę, Millerowie. Życzymy wam szczęścia na całe życie, ciocia Karolina. Rozpoznałam imię cioci Karoliny, kolejnej członkini rodziny uznanej za niewystarczająco wyselekcjonowaną na osobiste zaproszenie. Bezimienny moderator o imieniu Danka od czasu do czasu pisał: Witamy na transmisji na żywo, ceremonia rozpocznie się wkrótce.
Muzyka zaczęła się, przesłodzona wersja kwartetu smyczkowego popularnej piosenki, od której bolały mnie zęby. Procesja się rozpoczęła. Zobaczyłam Łukasza przy ołtarzu, wyglądającego na zdenerwowanego i eleganckiego w smokingu. Zobaczyłam mamę w pierwszym rzędzie, jej postawa sztywna, z wymuszonym uśmiechem, jakby osobiście trzymała całe wydarzenie w ryzach siłą woli. Tata siedział obok, jak zawsze wyglądając, jakby zabłądził na niewłaściwy film. Potem przyszła Klara, oczywiście była wizją w bieli, ale jej piękno psuło widoczne napięcie wokół ustęp. Jej uśmiech nie sięgał oczu, które nerwowo omiatały tłum, gdy szła pod ramię taty, mniej jak szczęśliwa panna młoda, a bardziej jak generał inspekcjonujący swoje wojsko. Ceremonia była mistrzostwem niezręczności. Oficjant, mężczyzna, który wyglądał, jakby wolał być gdzie indziej, potknął się o nazwisko Łukasza, nazywając go Łukaszem Dąbrowskim, potem Łukaszem Dąbrowskim Smykiem, zanim w końcu trafił na poprawną wymowę. Jedna z druhen, chwiejąca się na zbyt wysokich obcasach, potknęła się o chodnik, wydając cichy pisk i niemal przewracając aranżację kwiatową. A potem mikrofon zaczął szwankować, trzaskał i przerywał podczas przysiąg, całkowicie wyłączając się podczas szczerych obietnic Łukasza. Twarz Clary, już napięta, stwardniała w maskę czystej furii. Posłała jadowite spojrzenie technikowi dźwięku na skrzydle. Łukasz, zmieszany, próbował mówić głośniej, ale jego głos ginął w ogromnej przestrzeni. Wzięłam długi, powolny łyk wina. To było lepsze niż reality TV. Potem przyszły przemowy na przyjęciu. Druhna honorowa, koleżanka Clary, której nigdy nie lubiłam, wygłosiła przesadnie entuzjastyczną, pustą mowę pełną wewnętrznych żartów. Następnie drużba, facet o imieniu Dawid, z cofającą się linią włosów i zbyt pewną siebie pewnością siebie człowieka, który wypił za dużo, chwycił mikrofon. Zaczął nieźle, od przewidywalnych historii o wybrykach Łukasza na studiach, ale w miarę jak mówił, jego słowa zaczęły się zlewać, a filtr znikał. Łukasz, człowieku, co za podróż! Ryknął, lekko się chwiejąc. Od tych szalonych nocy na uniwerku do tego. I musimy oddać specjalne uznanie jego legendarnemu weekendowi kawalerskiemu w Sopocie, prawdziwemu ostatniemu hurra. Kilku kumpli Łukasza zakrzyknęło i zaklaskało. Zobaczyłam, jak uśmiech mamy zamarł, a potem się rozpadł. Głowa Clary odwróciła się gwałtownie w stronę Łukasza. Jej oczy zwęziły się w szparki. Dawid, nieświadomy, brnął dalej. To znaczy, co się dzieje w Sopocie, zostaje w Sopocie, zgadza się. Chyba że przynosisz do domu kaca giganta i, powiedzmy, bardzo podejrzane wspomnienia z miejsca zwanego klubem kociąt, hektarów.
Zapadła lodowata cisza. Powietrze aż iskrzyło. Klub kociąt. Klara, która zawsze głosiła lojalność i zaufanie, wyglądała, jakby została spoliczkowana. Łukasz, z twarzą popielatą, rzucił się po mikrofon. Okej, Dawid, dzięki, kolego, świetna mowa, wystarczy. Ale Klara była szybsza. Wyrwała mikrofon z jego ręki, jej knykcie zbielały. Jej głos, gdy przemówiła, nie był już słodkim, wysokim tonem, którego używała publicznie. Był niski, ostry i nasączony lodem. Łukaszu, rozmawialiśmy o tym. Żadnych szczegółów z twojej małej męskiej wycieczki. Kochanie, to był tylko głupi żart, wyjąkał Łukasz, jego oczy rozszerzone paniką, gdy spoglądał od Clary do jej zszokowanych rodziców w pierwszym rzędzie. Żart. Głos Clary wzniósł się, drżąc z wściekłości, odbijając się echem w ogromnej ciszy. Żart o czym dokładnie? O tym, że upokarzasz mnie na moim własnym ślubie. Co się stało w klubie kociąt, Łukaszu? Jakie podejrzane wspomnienia nas bawią? Gość w trzecim rzędzie wydał nerwowy kaszel. Ktoś z tyłu upuścił kieliszek szampana. Dźwięk szkła rozbijającego się na marmurowej podłodze był jak strzał, rozbijający ostatnie pozory. I w tym precyzyjnym, pięknym momencie czystego, nieskażonego chaosu transmisja na żywo zamarła. Ekran mojego laptopa utknął na idealnym cyfrowym obrazie katastrofy. Klara w połowie krzyku, jej twarz maską rozżarzonej furii, trzymała swój drogi bukiet białych róż nie jak panna młoda, ale jak maczuga wojenna. Łukasz stał obok, z otwartymi ustami w cichym, o pełnym zdumienia i przerażenia. Mama była w tle, z uniesioną do połowy ręką, jej twarz płótnem grozy. Rozbite szkło leżało rozrzucone na podłodze. Każdy odłamek lśnił jak mała, złośliwa gwiazda w ostrym świetle. A na dole wszystkiego Bejne pozostał pomnikiem ironii. Klara i Łukasz, Dzień Miłości. Po prostu patrzyłam. Cisza w moim mieszkaniu była ogłuszająca. Zamrożona scena na moim ekranie zawierała więcej prawdy o mojej rodzinie niż jakiekolwiek uśmiechnięte, idealne zdjęcia. To było arcydzieło dysfunkcji. Minęły godziny. Skończyłam butelkę wina. Zamówiłam pizzę. Ekran wciąż był zamrożony. Potem mój telefon zabrzęczał. To była grupowa wiadomość od mamy, wysłana do listy krewnych i zapewne innych widzów transmisji. Drodzy przyjaciele i rodzino, proszę zignorować wszelkie trudności techniczne z wcześniejszą transmisją. Mamy do czynienia z drobnym problemem. Prosimy, nie udostępniajcie ani nie publikujcie ponownie żadnych fragmentów nagrania. To było prywatne wydarzenie. Cenimy naszą prywatność w tym czasie. Dziękujemy za zrozumienie.
Drobny problem. Prywatne wydarzenie. Wydałam krótki, ostry śmiech. Za późno. W erze internetu nic, co jest transmitowane, nie jest naprawdę prywatne. Rzeczywiście, kilka godzin później mój telefon rozświetliła powiadomienie z TikToka. Przyjaciel oznaczył mnie w filmie. Podpis brzmiał: OMG, musicie to zobaczyć. Panna młoda szaleje na swoim ślubie po tym, jak drużba wygadał się. Epic fail weselny, pan młody zdemaskowany, Bridezilla. Kliknęłam odtwórz. To był trzęsący się, 60-sekundowy klip, najwyraźniej nagrany przez kogoś kierującego telefon na ekran komputera podczas transmisji. Uchwycił całą mowę Dawida, wściekłą reakcję Clary, kłótnię, dźwięk rozbijającego się szkła. Miał już 500 000 wyświetleń. Komentarze były istnym pożarem spekulacji. Klub kociąt. Ten facet jest skończony, jej twarz na końcu LOL. Dlatego nie transmituje się wesel. Ktoś już wyciął ostatnią zamrożoną klatkę i zrobił z niej meme z podpisami typu moja twarz, gdy zabraknie mojego ulubionego wina, czy kiedy widzisz rachunek po wieczorze na mieście. To było wszędzie. To była wirusowa katastrofa. Starannie wyselekcjonowane, idealnie estetyczne wesele implodowało na oczach całego świata. Tej nocy zadzwoniła mama. Pozwoliłam, by połączenie przeszło na pocztę głosową. Minutę później zadzwoniła znowu. Wyciszyłam. Przyszła wiadomość. Zosiu, wiem, że tam jesteś. Odbierz telefon, to rodzinna sytuacja kryzysowa. Westchnęłam i odebrałam, włączając głośnik. Halo, mamo. Zosiu, widziałaś to? Widziałaś, co piszą w internecie? To koszmar. Twoja siostra jest niepocieszona. Musisz coś zrobić. Zrobić coś. Zapytałam spokojnie, mieszając resztkę wina w kieliszku. Co chciałabyś, żebym zrobiła? Jesteś dobra z komputerami. Musisz sprawić, żeby to zdjęli. Zadzwoń do TikToka, zadzwoń do internetu, to zniesławienie. Mamo, to tak nie działa. I to nie jest zniesławienie, jeśli to naprawdę się stało, powiedziałam, mój głos równy. To wy chcieliście to transmitować. Po drugiej stronie rozległ się zdławiony dźwięk. Jak możesz być taka zimna? Twoja rodzina się rozpada.
Moja rodzina powiedziała mi, że nie ma dla mnie miejsca, odparłam, słowa wychodziły jasne i spokojne. Więc z całym szacunkiem, nie jestem pewna, czy to moja sytuacja kryzysowa. Jestem tylko widzem, pamiętasz? Zakończyłam rozmowę, zanim zdążyła odpowiedzieć. Wyłączyłam laptop, zamrożony obraz chaosu w końcu zniknął z mojego widoku, choć wrył się w moją pamięć. Powolny, szczery uśmiech rozlał się po mojej twarzy. Powiedzieli, że nie jestem zaproszona, szepnęłam w ciszy mojego mieszkania. Ale i tak miałam miejsce w pierwszym rzędzie. Miesiąc później cyfrowy kurz opadł, choć mem o weselu w klubie kociąt wciąż pojawiał się od czasu do czasu w sieci. Klara i Łukasz, jak słyszałam przez plotki, nie pojechali na miesiąc miodowy. Byli na intensywnej terapii dla par. Mama zerwała kontakty z drużbą, a tata spędzał dużo czasu w garażu. Dla mnie życie stało się zaskakująco jasne. Katastrofa weselna była katalizatorem, który wyzwolił mnie z roli, którą odgrywałam przez 30 lat. Skończyłam być cichym, odpowiedzialnym filarem dla domu, który był strukturalnie niestabilny. Czas zbudować swój własny. Wzięłam pieniądze, które oszczędzałam przez lata, zaliczkę na przyszłość, którą zawsze odkładałam i poważnie podeszłam do zakupu nieruchomości inwestycyjnej. Spędziłam tygodnie na badaniach, rozmowach z agentami i wizytach w nieruchomościach. Nie byłam już nudną Zosią. Byłam strategiczną Zosią, myślącą przyszłościowo Zosią. Znalazłam ją na zielonej ulicy w dzielnicy na skraju Odrodzenia, mały, ale uroczy dwupokojowy bungalow z szerokim gankiem i ogromnym podwórkiem. Wymagał trochę pracy, ale miał solidne fundamenty. Czuł się prawdziwy. Dzień, w którym podpisałam dokumenty końcowe, przyniósł uczucie głębokiego spełnienia. To było ciche zwycięstwo, którego świadkami byli tylko mój agent nieruchomości i notariusz. Nie było fotografów, żadnych entuzjastycznych ogłoszeń, żadnej potrzeby wyselekcjonowanej listy gości. To było moje. Kilka tygodni później, przeglądając lokalny dziennik biznesowy online, moją uwagę przyciągnął nagłówek. Luksusowa sala weselna Wielki Taras ogłasza upadłość po wirusowym incydencie. Przeczytałam artykuł. Negatywny rozgłos po weselu Clary był katastrofalny. Fala anulacji rezerwacji zniszczyła reputację miejsca. Pomyślałam o ogromnej sumie, jaką moi rodzice musieli wydać na rezerwację tego miejsca, wszystko dla idealnie wyselekcjonowanego wizerunku, który rozpadł się tak spektakularnie. Ja tymczasem zabezpieczyłam realny majątek, fundament dla własnej przyszłości, za ułamek tej kwoty. Tego wieczoru spotkałam się z wujkiem Ryszardem na obiecaną kawę. Sączył czarną kawę. Jego oczy zmrużyły się w kącikach, gdy usiadłam.
Słyszałem, że byłaś zajęta kupowaniem pół miasta, co? Powiedział, pochylając się do przodu. Uśmiechnęłam się. Tylko mały kawałek. Coś dla siebie. Kropka. Brawo. Mała. Poważnie. Wziął łyk. W domu to cyrk. Twoja mama próbuje zorganizować kampanię PR, by uratować reputację Clary. Twój ojciec zajął się rzeźbieniem głównie małych, wściekle wyglądających ptaków. Roześmiałam się, szczerym, nieskrępowanym śmiechem. A Klara i Łukasz? Ostatnio słyszałem, że kłócą się o właściwy sposób ładowania zmywarki. Daję im pół roku. Spojrzał na mnie. Jego sarkastyczna fasada opadła na moment. Wiesz, zawsze byłaś tą mądrą, Zosiu. Tą, która widzi rzeczy jasno. Cieszę się, że w końcu stawiasz siebie na pierwszym miejscu. Trochę to trwało, przyznałam. Ale już tam zmierzam. Siedzieliśmy w komfortowej ciszy przez chwilę. Szum kawiarni tworzył przyjemne tło. Czułam spokój, którego nie zdawałam sobie sprawy, że mi brakowało. Nie byłam już na zewnątrz, patrząc do środka. Byłam w swoim życiu, za kierownicą. Tej nocy wyłączyłam laptop i rozejrzałam się po moim przytulnym salonie, przestrzeni, która była w pełni moja. Było cicho. Było spokojnie. Było wolne. Ci cisi, pomyślałam, nie są nudni. Obserwujemy, uczymy się i czekamy na odpowiedni moment, by wykonać ruch. I podczas gdy oni wszyscy byli zajęci zbieraniem kawałków swojego rozbitego przyjęcia, ja po cichu budowałam imperium. Jeśli ta historia do ciebie przemawia, jeśli kiedykolwiek czułeś się odrzucony, tylko po to, by wyjść na wierzch, daj znać w komentarzu, skąd oglądasz. Bo ci cisi zawsze obserwujemy. I nigdy, przenigdy nie zapominamy.